Witam Was. Dzisiaj może taka trochę dłuższa rozkmina na wieczór. Dawno nie było takiej dłuższej, więc chciałbym, abyśmy dzisiaj tak w nawiązaniu do słów świętego Szarbela, który mówił o tym mniej więcej, żeby nie zwracać uwagi na prędkość i czas drogi, ale na kierunek. Zatem niech nie przyjdzie Ci do głowy pędzić przez życie i wybierać, podejmować takie decyzje, które nie będą prowadziły Cię do nieba. Zobaczcie, że żyjemy w czasach, w których gdzieś tam możemy powiedzieć, że jesteśmy takim pokoleniem troszkę allegro, czyli szybko. Włoskie słówko. Chcemy szybko wszystko mieć, wszystko szybko załatwić, wszystko szybko kupić. Pędzimy przez to życie, wszystko chcemy mieć szybko na już. Nawet chcemy, że tak powiem, uczucia mieć na już, tak? Nie chcemy wypracowywać tego, nie chcemy poświęcać temu czasu, tylko chcemy mieć już wszystko, żeby po prostu powiedzieć sobie, mam to, posiadam, jestem tego właścicielem, bo nabyłem to. Zapominam o tym, że pewne rzeczy trzeba wypracować, ale też pewne rzeczy trzeba odnaleźć, a żeby to odnaleźć, wypracować, to trzeba iść we właściwym kierunku. Bo co z tego, że będziemy pędzili? Co z tego, że będziemy mieć tak naprawdę najszybsze auto na świecie, wsiądziemy w nie, ale pojedziemy w drugą stronę. Pewnie fajnie przejechać się dobrą furą, ale co z tego, jak nie we właściwym kierunku? Co z tego, że wszyscy będą mówić, ale ty masz samochód, ale ty nigdy nie pojedziesz do tych, do których kochasz i do tego, co kochasz. Zatem taka moja dzisiaj wieczorna rozkmina jest, żebyśmy się może zatrzymali. Tak dziwne to jest w tych czasach zatrzymać się i zapytali, czy idziemy we właściwym kierunku. Zatrzymali się, zapytali się, co zrobić, by nie pędzić tak. Bo prawda jest taka, że to od nas zależy, czy pędzimy, czy nie pędzimy. Ale niestety poddajemy się temu. Zatem zatrzymaj się. Nie chciej mieć wszystkiego na już, ale chciej to budować ze spokojem, ale idąc w dobrym kierunku, w kierunku nieba. Zatem wszystko, co robisz, decyzje, które podejmujesz, niech będą właśnie poprzedzone tym pytaniem, czy zaprowadzą mnie do nieba. Dobrego wieczoru. Nie pędź. Ja też się postaram, chociaż to nie jest łatwe. Postaram się zatrzymać. Dobrego.